Cześć, siemano, z tej strony Mati, witam was oczywiście na serii Sąsiedzi. Jest ze mną dzisiaj sąsiad.
Szczęść Boże wszystkim oglądającym.
I dzisiaj w odcinku będziemy jechać nowy ciągnik. Mi oczywiście, może sąsiad jeszcze coś upatrzy sobie, to nie wiem.
Tak, dla
Yy, no to chyba możemy zaczynać, nie?
No tak. To chodź.
No to dobra, no to jedziemy.
Pamiętasz adres?
To była Szpakowo osiemdziesiąt dwa?
Dobra.
Dobra. Weź, bo prawa autorskie.
Ej no. Czekaj. Czekaj! Sorry mordo, czekaj, czekaj.
Co?
Ja, ja tu do typa mówię. Ty masz chudy wyłączone.
Włączone.
To wyłącz.
Po co?
Wyłącz.
Dobra, jadymy. E, fajny ten polonez w środku.
No. A w ogóle wiesz jaka tuba tam? Ale nie będę pokazywał. To jeszcze...
Znaczy tubę możesz pokazać, ale nie włączaj muzyki.
Dobra.
Ale to później, jak to jedziemy. Bo tam gościu gadał, że go w domu nie będzie.
Jedziemy. Dobra, to tam.
On powiedział, że tam na stole mam gdzieś kasę zostawić, gdzieś tam pod wycieraczką. Czy tam gdzieś mam kasę zostawić.
Dobra.
I mam później dryndnąć do niego.
No i tu chyba prosta, nie?
Że już ciągnik zabrałem. Co? W sumie to na razie to ja nie wiem, czy jeszcze będę kupywał, bo nie, nie wiem, co to tam za ciągniki, nie?
To tutaj? Chyba tam.
Ta. Ale to...
Ja to bym ci polecał.
No dobra. Co?
Z którym, z którym bym ci coś polecał.
No właśnie chyba z turem jakiś jak będzie w ogóle.
Dobra. Dobra, nie było. Yy. Sąsiad, gaz się zaciął!
Stój! Dobra, gaś dziada. Dobra.
Bałem się, ale dojechaliśmy. Ale gościu ma fajną skanię tu.
No, pewnie firmowa. To nie jego.
Pewnie tak. Dobra. Eee, tutaj
Ło.
ten. Co?
Ciekawe, czy można wsiąść. Można wsiąść?
On mówił, że do wszystkich można wsiadać.
A to mruczy.
Ale nie można odpalać.
Dobra, to nieważne. A to co to? No.
Zetor Major. osiemdziesiąt. Fajny taki. Nie?
To z murem.
Fajny. Nie?
No.
Dobra, gaś go.
O, ładowareczka. O.
O, ładowarka, no.
A ten jaki fajny.
Fajny taki dziobek ma fajny, nie?
No, taki, taki, no. no. Idź się ty sąsiad rozgląda, ja sobie popatrzę, co tutaj jest.
John Deere.
Co mamy? Fenda siedemset dwadzieścia cztery. Ładny, ładny. Co to jakiegoś? Jak to? dziesięć sto czterdzieści pięć. Mam M T Z-cika Belarus. tysiąc sto dwadzieścia pięć. Wszystko, no, no, no. Takiego sąsiad takiego będziesz. No, no, no.
Co?
No takie, o, o! Co to ma do mnie? Ile on tutaj pisze?
Ale Masej fajny. O chłopie! Ale mo... Wejdź se do niego i se odpal Interactive Control.
No do M T Z.
Do Maseja.
No to wiem.
Duże, nie?
No, a patrz to. Czekaj.
Co?
Nie, to nie. W którym się dało koguty schować.
A.
Zrobię jazdę sobie testowy. Może się nie obraź. Ja myślę, że takie by do mnie pasowało?
M T Z. Co?
Myślisz, że takie by do mnie pasowało?
Mi to tam ten, nie?
Wybierz sobie coś.
No właśnie. Patrzę, patrz. A ten Zetorek fajny.
No, turbo.
No, turbo ma.
Szyberdach, szyba z tyłu, szyby otwierane z po bokach.
Tego fajny.
Fajny.
Fendt mega ładny.
Co?
Ten Fendt mega ładny.
Co nie?
Drzwi zamknij! Drzwi zamknij.
Weź zamknij.
No ale sąsiad, nie oszukujmy się, ciebie na takiego by nie było stać.
A, przejadę się trochę.
O kurde, cholera, jak on go kupi, to ja nie wiem. Do niego by pasował albo ten Majer, albo by pasował ten Zetor. Ewentualnie może ten Żołnierek.
Ale ten to bydlak.
No. Ten to jeszcze, jeszcze. A ten. No. Coś. Ty słyszysz?
O! Słyszysz?
No to, to, to pikuś, chodź tutaj. Chodź, chodź. Chodź, posłuchaj.
Wow. Se muszę podgłośnić.
Ua.
O. Wepsy gazuj. Czy on ma automat?
No i właśnie, czekaj, bo muszę sobie jak zmienić.
On ma automat? Nie. Ło, ale czarny dym. Widzisz?
No.
Stroboskopy ma.
No, pa, jak fajnie.
A fajny kultywator ma. Z tyłu.
To brono.
Kultywator.
A nie. Kultywator, ale kultywator z broną.
Ten kultywator mnie coś przekonuje.
No nie wiem, myśl, myśl. A ten? Co my tutaj mamy? To też ładnie brzmi. Ja, ja, jaki on miał numer, ten gościu? Gościa.
A że co?
No ja chcę popytać.
Telefonu?
No.
sześć sześć sześć
No.
osiem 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 dwa dwa dwa.
Dobra. Ile za tego? sześćset, sześć tysięcy czterysta trzydzieści. Przekonuję, przekonuję. Mm, a gdzie te pieniądze zostawiać?
Co?
Nic nie sąsiad.
Ja do niego drynę ten. Yy, yy, yy. Spytam się, ile ten Zetor. Poczekaj. Sześć, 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 osiem. Halo?
Halo.
No, dzień dobry.
Dzień dobry. Co potrzeba?
Mam pytanie, ile ten Zetor Major kosztuje?
Ten major z turem, ale wszy- ze wszystkim, tak?
Tak. Tak, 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 tak.
To trzydzieści tysięcy.
A bez na przykład łyżki i wideł?
Bez łyżki i wideł dwadzieścia pięć.
To aż tyle? Kurde, pięć tysięcy łyżk, łopań. Dobra, to pani, biorę go ze wszystkim.
Przejęzyczyłem się. Przejęzy... <laughs> Przejęzyczyłem się. dwadzieścia siedem.
To biorę panie go ze wszystkim.
Za trzydzieści?
Ta. Panie, ja ci pieniądze pod wycieraczką zostawię.
Dobra.
No. To cześć.
Do widzenia. I co, kupiłeś?
No za trzydzieści puścił. Z całym osprzętem.
To dobrze. To dobrze.
No. Nawet, nawet. A ty się już zdecydowałeś? Czy nie bierzesz nic na razie?
No co ty, ja nie kupuję, ja wiem, ja wiem.
Czekaj, ja mu przelew puszczę. Puszczę od razu. Dobra, poszło. Dobra. Yy, to już zdecydowany czy nie?
No, ale ja nie kupuję, sąsiad.
Nie kupujesz?
No gdzie? Ja biedny, ja biedny. Dobra, jedziemy? Kur... Może ja się spytam, ja pożyczę, jak ja mu mogę dać dwieście pięćdziesiąt i skanie od niego pożyczę i zadzwonię.
Nie, zos, po co?
A co, będziesz jeździł za każdym tym? To poczekaj, ja po lawetę pojadę, poczekaj.
Nie.
Zaraz będę. Ja mam znajomego, ja
Dobra, to tam do Mańka pojedź.
No, a poczekaj tutaj, okej? Bo ja nie, ja nie dam rady załadować, bo to ciężkie. No.
O.
Jak on podnosi to matura pod mostem, co, co za chłop?
Gdzie on mieszkał, ten, ten? No tu. Halo, sąsiad, słychać mnie na C B?
No.
Dobra, zaraz będę. Podjadę.
Dobra. Ajajaj. Chyba jakoś to. Ja jestem głupi. Dobra, aha. To ja może to tak naprostuję. O tak o. Ho! O!
Nie wiem, co robi, ale stęka. To dziwnie brzmi.
Ho! Mm. Ho! Mm. Dobra. Ciężkie, ja nie wiem co to.
No kurde, ta laweta trochę spora, ale nieważne. Do Poloneza wszystko się podłącza.
Dobra. Dowieziemy to już poza odcinkiem. A ja będę się już z wami żegnał. Odcinek już piętnaście minut. To cześć. Był ze mną sąsiad.
Siemano.
No, jeszcze raz.
Siemano.
No, cześć.